Tak jest.
Dzień dobry, dobry wieczór wszystkim. Z tej strony Piotr z Tambonietu, a dzisiejszymi gośćmi przesługrania jest Monika i Mariusz z...
Hej, cześć.
Cześć, Monika i Mariusz, para po planszy.
Para po planszy.
No i właśnie, z pierwszego odcinka, kto ogląda pierwszy odcinek, wie, jak będzie działało nasze przesługranie. Będzie 11 pytań, odpowiadacie, co wam pierwsze przyjdzie na myśl. W tym przypadku ustalmy może, kto pierwszy odpowiada, kto drugi. Przy każdym pytaniu.
Dobra, ja pierwsza.
Dobra.
Dobra, Monika pierwsza, Mariusz drugi. Pierwsze jest na rozgrzewkę i na to macie trochę więcej czasu, później już jedziemy szybko. Początek. Czyli na początku, gdzie można was znaleźć w sieci?
W sumie po trochu wszędzie, ale przede wszystkim Instagram to jest nasze główne miejsce, no ale też Instagram, Facebook, trochę TikTok, no i tak delikatnie YouTube, ale tam to głównie jakieś relacje z wydarzeń.
Chociaż na YouTubie teraz może być trochę więcej, z tego względu, że wydłużyli shorty, więc pewnie będziemy też tam wrzucać rolki z Instagrama.
Dobra, wszystkie oczywiście linki będą w opisie, więc zapraszam od razu.
Dzięki.
I zaczynamy. Ulubiona gra. Monika.
To teraz ja, tak? Czy ty?
Nie no, ja zaczynam.
Dobra, to mów.
Ulubiona gra? Zamki Burgundii, myślę.
Mariusz?
To samo. Zamki Burgundii od Awakenów, ale wiesz co, też od Awakenów Nemesis.
Będzie od ciebie ściągło odpowiedzi jak nic. Gra, w którą zawsze wygrywasz.
Oj, chyba nie mam takiej gry, w którą zawsze wygrywam.
Z Mariuszem.
Ale... A, z Mariuszem.
To w każdą.
<laughs> Jak z Mariuszem to we większość.
Nie, chociaż w Cezara dostaję baty.
O, tak. To zawsze przegrywam.
No to trudniej.
Ale
Mariusz, ty w co zawsze wygrywasz?
w głupie losowe gry, ewentualnie w abstrakty.
I w Cezar.
I w Cezara. <laughs>
Ryzykujesz z tymi abstraktami. Gra, w którą zawsze przegrywasz.
No.
No to Cezar na pewno. Jeszcze ani razu nie wygrałam.
A Mariusz we wszystko, no dobra.
No.
<laughs>
Gry Euro czy Ameritrasze?
Euro zdecydowanie.
Ameritraszy, zdecydowanie.
Się dogadaliście. Rywalizacyjne czy kooperacyjne?
Rywalizacyjne.
To pół na pół, wiesz? Raczej, ale może raczej bardziej rywalizacyjne. Więcej się dzieje i nie ma kompleksu gracza alfa.
Teraz pytanie, które może być osobne dla was albo wspólne. Zobaczymy. Pierwsza gra nowoczesna w waszej kolekcji.
No to raczej wspólne.
Mhm.
Chyba wsiąść do pociągu.
Tak. Wsiąść do pociągu Europa, tak.
Jak na imprezę, to z planszówką czy bez?
Z planszówką, oczywiście.
Totalnie z planszówką, tak.
Jeżeli nie planszówki, to co?
O.
Ale mówimy tutaj o hobby planszówki, czy...
Spędzanie czasu, spędzanie czasu.
Okej.
O matko. Ja myślę, że gotowanie.
Mhm. A ja pójdę w przeciwną stronę, bo powiem, że od niedawna z powrotem siłownia.
O! <laughs> To już wiem, u kogo robisz masę. <laughs>
Tak. Obecnie redukuję, ale też na tym samym cateringu. <laughs>
Ulubiona gra ubiegłego roku.
Jak imprezowa, to myślę, że Kraken. A jak nie imprezowa, to chyba Revive.
Ładnie. A u mnie ubiegłego roku, końcówki roku, co prawda, ale myślę, że to mogło zaważyć jednak na całym roku, to trickerion.
Okej.
Bo to w tamtym roku, tak, trickerion.
Mhm.
A wtedy to ty też powiedz twoją ulubioną imprezową. Już Monika podała.
Imprezowo? Wiesz co, lecę tak po półkach teraz, ale raczej też Kraken. Dużo zagraliśmy razy. To jest taka gra dla nas, na naszą tą grupkę eventową, gdzie spotykamy się i zawsze ląduje Kraken na stole na co najmniej 7, 8, a nawet na full skład. Więc tak, Kraken, tak.
Gdybyś była planszówką, to jaką?
<laughs> To teraz ja spojrzę na regał.
Może być tytuł, ale może być gatunek i tak dalej, nie? Więc jak wolicie.
Przed Timą, bo wiedź... Nie, dobra.
<laughs> To chyba ty. Ja tak spojrzałam na jedną i tak patrzę, że mała, ale sprytna i nie znam osoby, której się nie podoba, czyli Scout.
Okej.
Tak wymyśliłam.
Proszę bardzo. A ja powiem głupią, losową grą Ameritrash z negatywną interakcją.
Mhm.
Losowa. Dobra, mam parę tytułów, nie będę tutaj żadnych rzucał.
Nemesis. <laughs>
Gra, na którą najbardziej czekacie w najbliższym czasie.
O, ja to na pewno szybka kawka od G3.
Tak. Będziemy mieli jeden wspólny na pewno, mam nadzieję. To będzie nasz pierwszy lacerta w składzie.
A, Speakeasy, tak. To tak.
Mhm.
A ty?
Udało. Speed easy. Udało wam się przejść quiz nasz. <laughs> Naszą ankietę.
O, super.
Tak, i mam pytanie, bo to jest ciekawe, bo Andrzej akurat miał wystąpić ze swoją drugą połówką, się nie udało, ale wyście wystąpili.
Super.
I teraz, czy kogoś z was odpowiedź was zdziwiła? Na coś.
No, wydaje mi się, że nie.
Chyba nie.
Słuchaj, no my jesteśmy już ze sobą tyle lat, że my się znamy naprawdę bez słów praktycznie komunikujemy, także nie, nie.
To jeszcze tak poza ankietą, plany na najbliższy rok, jakieś kanałowe, coś macie?
Teraz ciężko powiedzieć. Nic takiego specjalnie nie mamy wymyślonego. Myślimy, że na bieżąco po prostu te plany będą przychodziły.
Tak, na pewno plany będą takie, żeby zmniejszać do minimum kolejkę gier do recenzji. To przede wszystkim.
I zmniejszać półkę wstydu.
I zmniejszać półkę wstydu, chociaż to będzie ciężko, bo tak jak rozmawialiśmy jeszcze przed nagraniem, gry, które się najbardziej kurzą, to są gry, które się samemu kupiło, nie?
O, standardzik. Dobra, to ja dziękuję wam najmocniej za rozmowę.
My również dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Hej.
Cześć.